Szczęść Boże i Bóg zapłać wszystkim, którzy tutaj dziś się zebrali. Bardzo dziękuję, że ten zespół do spraw ochrony życia, zdrowia Polaków działa i, i działa tak systematycznie. Bardzo dziękuję panu posłowi Romanowi Fritzowi. Kiedy wyjeżdżałem z Warszawy do, do Brukseli, do mojej nowej pracy dorywczej, nie mogłem wówczas nawet sobie wyobrazić, jakie tematy okażą się palące i pilne do podjęcia przez ten zespół. To, co pani doktor Radkowska nam przed chwilą uświadomiła, no to skłania mnie do powtórzenia postulatu, który już formułowaliśmy w innych kontekstach. Szanowni Państwo, ja wzywam do denazyfikacji medycyny. Wzywam do denazyfikacji medycyny W H O, medycyny izb lekarskich, monopolu N F Z, tej medycyny, która operując oszukańczą obietnicą bezpłatnego leczenia, ostatecznie doprowadza ludzi do grobu, bo o tym tutaj mówimy w kontekście ćwierć miliona zgonów nadmiarowych pod pretekstem walki z mniemaną pandemią, w kontekście pustoszenia domów opieki w zachodniej Europie, w Belgii, w której pracuję dorywczo, w latach pandemii opustoszały domy opieki. Cóż takiego się wydarzyło? Nie było lądowania kosmitów, którzy porywaliby starszych, bezbronnych, w osłabionej kondycji ludzi po to, żeby ich poddawać jakimś eksperymentom. Tym eksperymentom poddaje się ludzi na kontynencie europejskim i niestety szerzej na skutek implementa- implementacji zbrodniczych doktryn. Zbrodniczych doktryn, których ojcami są, ojcami z piekła rodem, są eugenicy dwudziestego stulecia, eugenicy z tej i z tamtej strony globusa. Wiadomo, że wylęgła się eugenika w głowach i, i na katedrach akademickich w Stanach Zjednoczonych. Wiadomo, że została twórczo rozwinięta na kontynencie europejskim, eurazjatyckim. Przemysł aborcyjny, To są rzeczy, o których mówiliśmy i bardzo się cieszę, że ten zespół gromadzi ludzi zaprawionych w bojach, sprawdzonych w tylu różnych akcjach, w których, uwaga, nie pomyliliśmy się. Pani Justyna Socha tutaj obecna nie myliła się, przestrzegając rodaków przed tragicznymi skutkami ubocznymi doktrynalnego przymusu szczepień. Obecni tutaj lekarze, pani doktor Radkowska wspólnie z panem posłem Skalikiem, przecież byliśmy razem w jednej z instytucji medycznych, politycznych, rządowych i tam otrzymywaliśmy prostą odpowiedź na proste pytanie, czy ktokolwiek badał tak zwane szczepionki antykowidowe w Polsce. Nie, nikt ich nie badał. Dzisiaj tak, nie wolno nam ich badać. Nie wolno nam ich badać. Pan doktor Sowiński, pan profesor Zajączkowski, W H O. Podnosiliśmy to hasło już, trzeba powiedzieć, przed laty i nie pomyliliśmy się. I wiecie państwo, dobra wiadomość, dobra wiadomość. Nowe trendy, pomyślne wiatry w polityce globalnej. No jednak okazuje się, że całe to W H O jednym podpisem prezydent świeżo intronizowany amerykański może wyrzucić do kosza. I to jest kontekst, w którym nasza praca nie traci na aktualności, zyskuje na pilności, ale uwaga, to my wyznaczamy tutaj trendy. Bardzo chciałbym, żeby było inaczej. Bardzo chciałbym, żeby w tym zespole prześcigali się w, w prośbach o głos do pana przewodniczącego posłowie wszystkich innych formacji, ale nie ma ich tutaj, ponieważ medycyna oparta na założeniach eugenicznych, a więc oparta na koncepcie selekcjonowania ludzi, selekcjonowania życia, na to warte życia i to niewarte przeżycia, ta medycyna w Polsce ciągle trzyma się mocno. Trzeba powiedzieć, triumfuje. Dogmatycznie jest uznawana za bezalternatywną i tylko my ten dogmat tu, na poziomie parlamentarnym, kwestionujemy. A więc, szanowni państwo, wskazywanie, wskazywanie tych zagrożeń, które są, nie są żadnym dopustem Bożym, nie są jakimś zdarzeniem losowym, tylko przybierają kształt rozwiązań systemowych. Zwracanie na to uwagi naszych rodaków innych polityków, ale także naszych wyborców. To jest zadanie szczytne. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy się go podejmują. Denazyfikacja, naprawdę, ni mniej, ni więcej. Ni mniej, ni więcej. To są te same wzorce, to są te same mechanizmy, w których medycyna tradycyjna, ta z przysięgą Hipokratesa, zostaje gdzieś schowana, wyrzucona, unieważniona, a wjeżdżają na stół doktryny nie bazujące na ustaleniach badawczych, a na decyzjach politycznych. I to jest, i to jest kluczowe zarówno dla ideologii aborcjonizmu, selekcja nie oparta na ustaleniu badawczym, oparta na arbitralnej decyzji politycznej. Rampa oświęcimska, kto na prawo, kto na lewo. I ta tak przećwiczona ideologia jest wprowadzana już, jak się okazuje, w życie, czy w sprawy życia i śmierci. Nie tylko ludzi małych, najbardziej bezbronnych, ale także ludzi większych, również bezbronnych, ludzi, którzy są obarczeni jakimiś deficytami, jak się okazuje, bynajmniej nie nieuleczalnymi, tak, problemami zdrowotnymi. Szanowni Państwo, jestem przekonany, że tak jak zmieniliśmy, i nie jest to żadna na wyrost diagnoza, zmieniliśmy jednak na, na lepsze sytuację w Polsce i w kwestii aborcjonizmu, opinia publiczna przesunęła się na stronę życia i w kwestii przymusu szczepień. Opinia publiczna usłyszała, zrozumiała, coraz więcej ludzi operuje już na gruncie faktów, a nie, a nie politycznego zespołu urojeniowo-uroszczeniowego. Tak samo jak w kwestiach pandemicznych. Przesunęliśmy jednak, rozszerzyliśmy pole widzenia opinii publicznej. To jest fakt. Tak samo i w tej sprawie. W sprawie terapii daremnych, które, jak słyszymy, już nie tylko mają być dozwolone, one mają być y, y, odstąpienie od tych terapii, tak politycznie zdefiniowanych, ma być nie tylko dozwolone, ale ma być nakazane. I nakazane właśnie pod tym samym znany nam, znanym nam już z tylu przypadków terrorem, terrorem monopolu izb lekarskich, terrorem sądów, od których, jak wiadomo, w praktyce odwołań, odwołań nie ma.
Jest bardzo trudno je wyegzekwować. Więc, szanowni państwo, ja bardzo wam za to dziękuję. Ostatnie zdanie z mojej strony. Sprawy życia i śmierci nie są, jak próbuje to wmówić szerokiej publiczności propaganda eugeniczna, nie są sprawami światopoglądowymi. Kiedy pada takie słowo w mediach, w prasie, także i w debatach parlamentarnych, sprawy światopoglądowe, to ma zmylić słuchacza i nasunąć przypuszczenie, że zatem są to sprawy uznaniowe, że są to sprawy, w których nie obowiązują ani kategorie naukowe, ani też nie powinny one być wprowadzane do agendy politycznej. Nic bardziej błędnego. To nie są sprawy światopoglądowe, to są kwestie prawno-ustrojowe. Jeśli istotą i powołaniem cywilizowanego państwa jest stanie na straży bezpieczeństwa, wielorako, szeroko pojmowanego bezpieczeństwa, no to z tych wymiarów bezpieczeństwa narodowego podstawowym, najbardziej istotnym, wszystkich dotyczącym jest wymiar bezpieczeństwa życia ludzkiego, bez rozróżniania, kto mały, kto duży, kto zdrowy, kto nie domaga, kto doskonały i świetnie się czuje i zwłaszcza dopisuje mu najlepsze samopoczucie, a kto ma jakieś deficyty po ludzku rozpoznawalne. My chcemy, żeby Najjaśniejsza Rzeczpospolita Polska stała na straży bezpieczeństwa ludzi bez względu na to, do jakiej kategorii zostaną oni zaliczeni przez aborcjonistów, eugeników, handlarzy organami, bo to jest przecież drugi koniec tego samego kija, prawda? Mamy z jednej strony dążenie do, przepraszam, ale tak, tak to brutalnym językiem ekonomii można nazwać, mamy dążenie do optymalizacji systemu przez cięcie kosztów, przez cięcie ludzi, którzy generują koszta w systemie, a z drugiej strony no, mamy rynek handlu organami ludzkimi, mamy kategorię śmierci mózgowej wprowadzoną decyzją polityczną, a nie ustaleniem badawczym. Żadne odkrycie za tym nie stoi. Żadne odkrycie. To jest decyzja demokratycznego o zgrozo kolektywu. A zatem my, szanowni państwo, na tym zespole, w naszych środowiskach postrzegamy, pojmujemy sprawę bezpieczeństwa życia ludzkiego jako kluczową dla bezpieczeństwa narodowego. Jeśli bezbronni nie są bezpieczni, to finalnie nikt inny nie będzie bezpieczny. Sprawa bezpieczeństwa życia ludzkiego nie jest sprawą światopoglądową, jest sprawą bezpieczeństwa narodowego. Tak jak czołgi, samoloty, drony, wojsko na granicach, policja na ulicach, do sfery bezpieczeństwa narodowego zaliczamy bezpieczeństwo życia ludzkiego. Bardzo serdecznie dziękuję organizatorom tego posiedzenia. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy aktywnie włączają się w pracę Parlamentarnego Zespołu do Spraw Bezpieczeństwa Życia, Zdrowia Polaków. Serdeczne Bóg zapłać i proszę o jeszcze.